Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać raz jeszcze o kontraktach, mianowicie o zawiązywaniu kontraktów, dlaczego to robimy, kiedy to robimy, jak to powinno wyglądać oraz o tym, jakie są ryzyka, jeśli takowego kontraktu nie macie. Wcześniej rozmawialiśmy już troszeczkę o kontraktach na przykład na wynajem mieszkania bądź pokoju. Opowiadałam Wam troszeczkę, jak to powinno wyglądać. Także wiele było o umowach o pracę, ale tak naprawdę czym jest kontrakt? Kontrakty zawiązujecie tak naprawdę dzień w dzień bez świadomości tego, ponieważ kiedy myślicie o kontrakcie, myślicie często o czymś, co jest takie bardzo oficjalne, czyli na przykład idę do pracy, dostaję od mojego biura kontrakt, podpisuję i jestem w pracy. Ale tak naprawdę idąc także na przykład, czy podjeżdżając swoim autem na stację benzynową i kupując benzynę, to jest zawiązywanie kontraktu. Dlaczego? Podjeżdżasz na benzynę i tankujesz. Bierzesz coś od osoby, która Ci tę benzynę chce sprzedać. Jako zwrot musisz zapłacić pieniążki. Jeśli tego nie zrobisz, wtedy popełniasz tak zwane wanprestacji, czyli nie wywiązujesz się z danej umowy. Jako przedsiębiorca częściej zdarza Ci się zawiązywać kontrakt, ponieważ zawiązujesz ich tak dużo, masz tak dużo zleceń, że nie byłbyś po prostu w stanie zapamiętać tego wszystkiego, na jaką kwestię umówiłeś się z danym zleceniodawcą, więc jest to bardzo ważne, aby jako przedsiębiorca wszystko mieć na piśmie. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ jeśli nie masz kontraktu, wiadomo, że jeśli idziesz do sklepu, kupujesz bułkę, to nie dasz pani w piekarni papierka do podpisania, proszę bardzo, tu jest kontrakt, ja kupuję bułkę, płacę pani pieniążki, a pani daje mi kwitek. To robimy bez podpisywania papierów, ale często jest to bardzo ważne, aby mieć coś zapisane na papierze. Jeśli nie potrafisz sporządzić takiego kontraktu, spróbuj chociaż zapisać to na mailu. Wtedy masz już jakiś dowód. Dlaczego jest to tak bardzo ważne? Bardzo wielu z Was dzwoni lub pisze do mnie z problemami typu wynająłem mieszkanie, osoba wynajmująca obiecała mi coś, ale w tym momencie nie jestem w stanie tego udowodnić, ponieważ kontrakt mówi jedno, a my ustnie umawialiśmy się na coś innego. No niestety, jeśli nie masz żadnego dowodu na to, że ktoś coś Ci obiecał, jest to później czy w sądzie, czy po prostu na płaszczyźnie oko w oko, jest to bardzo trudne do udowodnienia, więc mając taki kontrakt, zabezpieczasz siebie i swoją przyszłość, że coś, co pamiętamy teraz, nie będziemy tego pamiętać za pół roku i dlatego warto jest zobaczyć, co zapisaliśmy i na co się zgadzaliśmy. Jest to być może troszeczkę mało romantyczne, Ale zważywszy na to, że dostaję bardzo dużo zapytań o to, chciałabym jednak opowiedzieć o tej kwestii, mianowicie o tak zwanym samenlevingscontract. Czyli jeśli jesteście partnerami, chcecie mieszkać razem, warto jest czasami pewne rzeczy zapisać na papierze. Jest to, tak jak mówię, być może troszeczkę mało romantyczne, ponieważ wchodząc w związek z drugą osobą, zakładamy zawsze, że to będzie do grobowej deski i w szczęśliwości, ale jak sami wiecie, w chwili obecnej jest po prostu bardzo dużo rozwodów, ludzie się rozchodzą, a często podejmujecie po prostu różne ważne decyzje, tak jak na przykład hipoteka. I bywa często tak, że ta hipoteka jest tylko na jedną osobę, a druga osoba płaci tam na przykład jakąś kwotę i tak naprawdę spłacacie tę hipotekę razem, ale na papierze jest tylko jedna osoba. W takim wypadku warto jest napisać sobie taki samenlevingscontract czy umowę pomiędzy partnerami, że jeden partner przyznaje się do tego, że druga osoba spłaca także tę hipotekę i tak naprawdę należy jej się połowa mieszkania. Bo co będzie, jeśli się na przykład po 3-4 latach rozejdziecie, jedna osoba spłaciła bardzo dużo, ale nie ma tego na papierze i wtedy, jeśli do mnie taka osoba zadzwoni, ja nie mogę jej pomóc, ponieważ nie jestem w stanie tego udowodnić. Więc reasumując, kontrakty to bardzo ważna rzecz w życiu każdego z nas. Czasami świadomie, czasami nieświadomie je zawiązujemy, ale warto w takich ważniejszych sprawach, na przykład finansowych czy współżycia, warto jest pomyśleć o takim kontrakcie, żeby wszystko mieć czarno na białym i żeby w przyszłości uniknąć wielu bardzo przykrych, także finansowo sytuacji. Więc jeśli macie jakieś pytania, jeśli chcielibyście dostać taki kontrakt, który jest tak naprawdę zrobiony specjalnie dla Was, do Waszej sytuacji, to bardzo proszę napiszcie. Czasami jest to kwestia dla mnie 20 minut, a macie po prostu na przyszłość, macie dużo więcej pewności. Więc piszcie, dzwońcie i do zobaczenia.